Twoja bramka na 2-2, czy to był samobój?
<laughs> To był samobój, gdzieś tam byłem blisko, a niestety samobój.
No
Chyba, że miałem jakiś kontakt, ale nie wiem, bardziej poczułem kopnięcie w nogę niż piłkę.
dałem ci tą drugą bramkę, kibice przeżyli tak naprawdę piękne wspomnienia. Przegrywa Widzew 0-2, nagle robi się 2-2, no wiadomo, jakie wspomnienia wracają niesamowitych klasyków Legii z Widzewem.
Dokładnie, emocje na pewno były fajne, bo przegrywaliśmy 2-0, wyrównaliśmy i byliśmy blisko, bo Daniel Mąka miał na głowie i tak naprawdę niedużo brakło, żebyśmy my prowadzili.
Niewiele brakowało, Daniel Mąka, gdyby głową skierował piłkę do bramki, nagle z 0-2 zrobiłoby się 3-2 dla nas.
Dokładnie i myślę, że były jeszcze lepsze emocje.
Przemek, jak się grało w takim meczu? Pierwszy raz zagrałeś w tym widzewsko-legijnym klasyku.
No bardzo dobrze, myślę, atmosfera i to wszystko, co się działo dookoła i na boisku, myślę, że ten poziom piłkarski był na dobrym poziomie.
Tak naprawdę dałeś dzisiaj wiele z siebie, to był twardy mecz, mecz bardzo zacięty. Wiadomo, faworytem była Legia, no i w efekcie wygrywa tą jedną bramką, ale kibice po meczu pokazali, że no absolutnie nikt nie wychodził z tego stadionu załamany czy niezadowolony.
Dokładnie, no wiedzieliśmy, że Legia to jest klasowy tak zespół z ekstraklasy. My oddaliśmy serducho, sprzedaliśmy wszystko, co mamy najlepsze. No niestety nie udało dzisiaj się nam wygrać i przejść dalej, ale na pewno cieszy to, jaka nasza postawa i jak graliśmy.